Ja cię słyszę, ale milcz.
Chcę bez kłopotów, jak inni żyć.
Znam powodów tysiąc, żeby drogą własną iść, ignorować szepty,
które tak mi mącą myśl. O, o.
Siemaneczko, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku MINECRAFT, ale... I zanim zaczniemy, to mam do ciebie jeszcze jedną prośbę, drogi ziomeczku, droga ziomeczko. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, a wiem, że duża część z was tego nie robi, to koniecznie w tym momencie zostawiaj suba. Ja mogę chwilę nawet poczekać, jeśli chcesz. A jeżeli jeszcze do tego dołożysz lajka, to gwarantuję ci, że już jutro do twojej skrzynki pocztowej przybędzie równy $1 000 000. Nie wierzysz? Bo warto chyba spróbować, nie? Wow, pewnie myślicie sobie, kolejny zwyczajny MINECRAFT. No właśnie. Co to robi ten bedrock? I czemu w miejscu, gdzie się przechadzałem, właśnie wszędzie jest bedrock? Ponieważ jesteśmy na, uwaga, najnowszej mapce w serii MINECRAFT Ale, która sprawia, że absolutnie każdy blok, którego dotkniemy, zamienia się w bedrock. Tak jest, to jest kolejny challenge, który związany z bedrockiem. Mieliśmy już chyba takie dwa, więc jeżeli chcecie je koniecznie zobaczyć, to sprawdźcie sobie playlistę całej serii MINECRAFT Ale, tam jest mnóstwo różnych odcinków. Jesteśmy w ogóle na wersji Minecrafta 1.15, więc był już update. Ja sam jestem z tym mega zajarany. Mamy tutaj łóżkowe baby, nie mamy Optifine'a, więc nie mogę zoomować, ale mamy łóżkowe baby, więc jest całkiem dobry początek. Dzisiaj challenge jest inny, mianowicie spróbujemy zdobyć diamenty i znaleźć te najnowsze rzeczy, które zostały dodane w Minecrafcie 1.15, czyli oczywiście pszczoły. I zobaczymy, czy po dotknięciu bloku tego, wiecie co, tego ula pszczelego, to on to również zamieni się w bedrock. Zobaczymy, to może być ciekawe, ale na początek będziemy na pewno szukali diamentów. Siemaneczko, ziomeczki. W ogóle wow, ej, trafiły nam się od razu skarby. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tutaj pływać, bo woda chyba nie zamienia się w bedrock, ale mam nadzieję, że <laughs> nie sprawię, że absolutnie wszystko inne tutaj zamieni się w bedrock. Patrzcie, jak będę tego dotykał, no właśnie. No właśnie, dobra, miejmy nadzieję, że jakoś się uda tam wpłynąć i coś, o mój Boże, naprawdę jest fatalnie, nie mogę nic tutaj dotykać. Ale zawsze dobry skarbik jest dobry na początek, więc nie planuję się powstrzymywać przed dotykaniem czegokolwiek tutaj. Planuję zdobyć o tą skrzynię, tylko żebym... No właśnie. O, tak będzie idealnie. Czy ja tam sięgam? Nie, o, fatalnie, dobra, jednak nie jest idealnie w takim razie, ale mamy mnóstwo rzeczy na start, wow, nawet nie trzeba będzie dużo kopać ani szukać, bo już mamy 8 żelaz na sam począteczek. Idealnie, dawno nie mieliśmy takiego dobrego startu, ale to wynika z tego, że po prostu dobra mapa nam się zgenerowała, bo tak, przyrzekam, autentycznie przyrzekam, że wygenerowałem ten świat przed chwilą i to jest autentycznie mój pierwszy świat na właśnie tej najnowszej wersji MINECRAFT 1.15. Dobra, póki mamy taką możliwość, to ja zbiję sobie jeszcze drzewo, żeby, wiecie, mieć po prostu materiał na zrobienie jakiegoś tam... Oh my god, zapomniałem, że nie mogę tego dotykać, <laughs> właśnie to jest problem z tą serią.
Że cokolwiek czegoś dotkniemy, automatycznie zamienia się w bedrock, co jest całkiem ciekawe, bo ogólnie lubię takie rzeczy bedrockowe. Lubię patrzeć właśnie na takie całe scenografie zamienione w bedrocka, więc zobaczymy, jak będzie wyglądała ta wyspa potem, jak skończymy z niej korzystać. Myślę, że to będzie co najmniej mega zabawne. Dobra, żeby wyłowić cokolwiek stąd, będzie nam potrzebne oczywiście toporek, więc no po prostu nie oszczędzamy się za bardzo w czasie i po prostu ryję tam na dół, żeby zobaczyć, co tam ciekawego jest. Wow, jakieś kurcze pumpkiny, mnóstwo węgla, bardzo fajnie. To wygląda tak co najmniej obiecująco, jeżeli chodzi o to. Mamy bardzo dobry start. Szczęście jest takie, że tam obok też jest jakaś ruina i zaraz zbudujemy sobie łódeczkę, oczywiście popłyniemy dalej, ale najpierw warto zebrać te wszystkie surowce, które tutaj nam ten świat zaoferował, więc polecimy sobie od razu dalej. Oj, przepraszam, nie chciałem tego stracić. Puk, puk, czy jest tu ktoś, kto strzeże tego miejsca? Nie, kurde, nikogo tu nie ma, mega fajnie, tylko żebyśmy, kurczę, teraz nie skopali tego tematu. Czemu nie mogę otworzyć tej? Patrzcie, nie mogę totalnie otworzyć tej skrzyni, o, już mi się udało, ale przez długi czas miałem jakiś pewien z tym problem. Dobra, jaki jest finalny łup? 5 sztuk żelaza, mamy jeszcze te nuggety, które też przerobimy na sztabkę, zawsze coś, jakaś jedna. Mamy nawet jakieś spodnie, które są nawet spoko, będą nam pomagały przeciwko wszystkim tym szkieletom, które będą nas próbowały zabić. O nie no, kurde! Ach, zapomniałem, że wszystko, po czym do czego dotykam, zamienia się w bedrock. Nieważne, spróbuję zrobić rybę, mam ten lure 2, więc może coś ciekawego jeszcze przy okazji wyłowimy. Patrzcie w ogóle, jakie szczęście, nie? Od razu praktycznie coś wyłowiliśmy. Zobaczymy, czy tak za każdym razem jest szybko w ogóle, bo przed chwilą naprawdę szybko mi coś przypłynęło. No na razie nic nie widzę, coś tu chyba zaraz będzie płynąć. Numer 2, rybka jest, dobra, to by mi się przydało w tej serii z barierami. Jeżeli nie widzicie najnowszej serii, gdzie po prostu gram w Minecraft ograniczony przez barierę, to koniecznie musicie to sprawdzić, ponieważ to jest nowy hit na tym kanale. Widziałem, że mnóstwo osób spośród was mega się to podobało, więc koniecznie sprawdźcie, nawet jeżeli jesteś nowy na tym kanale, sprawdź pozostałe serie, bo jest ich mnóstwo. Każdy, może nie mnóstwo, ale na pewno są bardzo fajne. Czas już na nas! Ja chcę tylko zobaczyć, w jakim stanie zostawiliśmy tą wyspę. O, jeszcze zabić przy okazji te kurcze baby łóżkowe. Do widzenia. Ja pierdzielę. O kurde. O nie, ogarnąłem, że nie da się spać. Nie wiem, czy to widzieliście, ale od razu to, co tutaj jest, to jest moje łóżko, które jeszcze przed chwilą istniało. Dopiero co dotknęliśmy łóżka idąc spać, ono z automatu zamieniło się w po prostu bedrock, więc to jest przeszkoda, której się naprawdę nie spodziewałem. W ogóle o niej nie pomyślałem, że coś takiego może się zdarzyć, więc w praktyce baby łóżkowe są niepotrzebne. No cóż, jedno jest pewne, zostawiamy tą wyspę w dosyć kiepskim stanie. Wygląda w ogóle, jakby przyszło jakieś spaczenie, jakby w ogóle jakoś strasznie się jakąś ciężką chorobą zaraziła, więc jakby no okej, niech będzie w takim razie. My odpływamy w takim razie stąd, nie ma co jakoś bardzo sentymentalnie do tego podchodzić. Żegnaj, moja pierwsza wyspa, płyniemy teraz ku przygodzie, ponieważ musimy zdobyć, co jest oczywiste, jak najszybciej diamenty. I zdobyliśmy w ogóle jeszcze przed chwilą jakąś mapę zakopanego skarbu, więc być może gdzieś niedaleko ona będzie. Nie, raczej nie, więc nie będziemy jej szukać już za bardzo. Góry są naszą nadzieją, ponieważ wiecie pewnie dobrze, że ciężko będzie się wkopywać. Dlaczego? Dlatego, że no każdy klocek, na którym stoję, z automatu zamienia się w bedrock, więc najlepiej jest znaleźć jakąś taką jaskinię, która po prostu idzie Od samej góry do samego dna. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, żeby coś takiego znaleźć, ale do odważnych świat należy. No, trzeba szukać, trzeba szukać, kurcze wodne. Mamy pierwszego kandydata. Dzień dobry, szanowna góro. Zaraz tam wbijamy i sprawdzamy, co się tam wyrabia. Wow, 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 okej. Kilofik powstaje. Śmieszne jest to, że nawet wdrapując się, zobaczcie, <laughs> całą ścieżkę pełniłem bedrockiem. Tego jeszcze naprawdę w Minecrafcie nie widziałem. Jest to totalnie odświeżające wyzwanie w porównaniu do tych, jakie robiliśmy od pewnego czasu. Znalazłem po prostu parę nowych datapaków. Oczywiście właśnie, warto wspomnieć o tym, że datapak do tej rozgrywki również możecie znaleźć w opisie, więc jakby nie krępujcie się, wbijajcie. To jest w ogóle datapak zrobiony przez mojego kolegę, który jest z Francji i pisze właśnie datapaki, więc jeżeli chcecie, możecie wbić na jego kanał i sprawdzić, co on tam ciekawego robi. Co prawda mówi po francusku i jak z nim rozmawiałem, to mówił, żeby raczej wchodziły na ten kanał osoby, które znają francuski, ale możecie wbić tam do niego i powiedzieć mu parę miłych słów i pobrać sobie do tego datapaka przy okazji, bo jest on naprawdę fajną rzeczą. No cóż, pierwsza jaskinia nie okazała się zbyt owocna, ale zjemy jeszcze ten Suspicious Stew, który, o, dał nam dużą regenerację, więc spoko. A my płyniemy dalej po prostu. A co to jest? Tego jeszcze nie widziałem. Cała góra z tego, z gravla. Dobra, okej. Okej, mamy chyba drugiego kandydata na wyspę miesiąca, w sensie na miejsce miesiąca i może tu wreszcie znajdziemy... O, wow, co się stało? O kurde, chyba zamieniłem moją pochodnię. Nie ogarnąłem tego, że pochodni też nie mogę dotykać. Ale wreszcie mamy duży spad i trochę żelaza, które się na pewno przyda, więc zbieram to jak najszybciej tylko się da. Wow, ten spadek jest naprawdę poważny, więc musimy sobie zrobić koniecznie jakiś taki tunelik. Już sobie pogrzebałem trochę szansę, bo w jaki sposób tam dostanę? No niestety, chyba tylko tracąc życie, ale dobra. Patrzcie, jak głęboko, mega głęboko to wchodzi. Dobra wiadomość jest taka, że gdzieś niedaleko słyszę ewidentnie nietoperze, więc muszą gdzieś tutaj być jakieś kolejne tunele. No gdzieś to kurde blacha słyszę te zwierzaki, ale nie mam pojęcia gdzie. No już naprawdę porozchodziłem się po całkiem sporej ilości. Ej, zaraz, bo robi się niebezpiecznie, o kurde. Ale bym sobie zrobił teraz przypał, jakbym nadepnął na tą. Zobaczcie, tutaj góra też się od razu bedrokuje, to jest niebezpieczne. W tym game modzie trzeba naprawdę uważać, żeby czegoś sobie nie zrobić, bo naprawdę ten sufit się, o Jezus, od razu bedrokuje, patrzcie, masakra, trzeba stawiać jakieś takie pochodnie w nieoczywistych miejscach. O kurde! Ul, nie, o nie, utknąłem. Gdzieś się dokopałem chyba, ale utknąłem, bo za mną zawaliło się przejście, ponieważ postawiłem jak imbecyl, niestety za mną pochodnie, więc jesteśmy już tu uwięzieni, ale dobra jest wiadomość taka, że... O Jezu, znowu to zrobiłem. Dobra wiadomość jest taka, że wreszcie dotarliśmy do kolejnych pomieszczeń i nasza szansa na zdobycie diamentów jest coraz większa, więc całkiem spoczko. Oj, patrzcie, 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 co my tu mamy. Hello, compadre! Emerald, super rzadki klocek, na którym jesteśmy poziomie? Na 17. Już za chwilę będą tutaj diamenty, coś to czuję. No nie ukrywam, fajnie było, jakby lawa też się robiła bedrockowa od razu, <laughs> ale coś czuję, że nie ma co na to liczyć. Cobblestone'ik i jedziemy, który od razu będzie się zmieniał w bedrock, jak będę na nim stawał. Niech będzie. Przynajmniej nic mi go nie zniszczy, ani go nie skopię. Hello!
No kurde, nie ma go, już zrobiłem całe szlaki bedrockowe i dalej go nie widzę. Bardzo słabo. Dobra, robi się już trochę cringe'owo, gościu, bo autentycznie nie lubię chodzić po takich ciasnych korytarzach, gdzie jest tutaj dookoła lawa, na którym jesteśmy poziomie 14. Dobra, mogą być tutaj też diamenty. W ogóle nie macie wrażenia, że jest... O, właśnie, właśnie, właśnie chciałem powiedzieć, że jakoś jest cicho. Gościu, nie ma szans nic zniszczyć, bo jest bedrock. Wreszcie nie musimy bać tych imbecyli, że nam cokolwiek zniszczą, ale musimy się bać własnego dotyku, bo nie jesteśmy Midasem. O, cześć kolego! My nie zamieniamy rzeczy w złoto, zamieniamy rzeczy w bedrock. Oj, na przykład moją pochodnię również. Hello! O kurde, znowu? Boże, co ja mam problem z tymi pochodniami? O, to się na nich nagle tyle zrespiło. Panowie, nie było was przez pół godziny i teraz nagle jesteście... Ała! Zostaw mnie, zostaw, już przestań, już przestań, bo robisz naprawdę trochę, już przesadzasz. Ronald! Ronald, nie podchodź, proszę, ty też. Daj spokój. To jest dobry motyw, jakbym spartolił to tak, że podszedłbym do tego pieca i zamienił go teraz, jak ma w środku dużo żelaza, w bedrock, to byłby chyba największy fail. O Jezus Maria, na tym odcinku. To była po prostu fatalna sprawa i dlatego właśnie tego nie zrobimy. Jestem zbyt inteligentny na to, przynajmniej tak mam nadzieję, czy coś. No, compadre, witam serdecznie. Mieczyk, czas na mieczyk, koniecznie. Czego chcieć więcej, kurde, mieczyk? Zaraz, dobra, to jest jeszcze tego węgla trochę, więc warto było go zebrać, zanim wyruszymy na dalszą wyprawę, bo w sumie ile mamy tego węgla? Nie, mamy w sumie dosyć sporo, więc w sumie nie wiem, po co miałbym go... Ej, tyle było z piecyka. O, czuję ich zapach już czuję ich zapach. Ale zaraz, to jest tylko piętro wyżej od tego, gdzie byliśmy? Tak, oczywiście, dobra, nieważne, zawsze coś. O Jezus, no, jestem takim marnotrawcą pochodni, że to się w głowie nie mieści. Nie, co jest, no kolejną? Nie, no naprawdę, nie, to już jest przesada, nie? Ja naprawdę stawiam pochodni, absolutnie każdą z nich zamieniam w ten. I kurde, idziemy na górę, niestety, a nie na dół. No dobra, pogrzebaliśmy trochę swoją szansę na... O Jezus, na wkopanie się w dół, ale może gdzieś tu jest jakaś jaskinia. No nic, będę próbował coś znaleźć. No diament w końcu musi się pojawić. Dobra, najlepsza metoda to jest po prostu zawsze rozkopywać miejsca. O, tylko fajnie, bo mi się nie kończył kill off. Najlepiej jest zawsze rozkopywać miejsca, które są dookoła na odpowiednim poziomie. Więc zaraz sprawdzę, czy jesteśmy na odpowiednim poziomie. A jeżeli tak, to po prostu będę skopywał ze ścian, w końcu może się coś znajdzie. Tak, jesteśmy na 12 poziomie, więc może jak będę rozkopywał po prostu dookoła wszystko jak leci, całymi rzędami, to może w końcu coś znajdziemy, więc no cóż, zobaczymy za chwilę. And yes! Mamy to! <laughs> Dobra! Ej, faktycznie ta metoda była bardziej skuteczna niż myślałem. Mamy diamont, nawet dwa, wow, nawet trzy, ej, spoko. Mamy to! Idealnie! Mamy 5 diamentów, co prawda nie jest to jakaś super historycznie wielka liczba, ale jak na takie zwyczajne, gdzieś tam znalezione złoże jest całkiem nieźle, więc pierwszą część zadania uznaję za zaliczone. Okej, jesteśmy na biomie, o, już je widzę. Kurde, myślałem, że całkiem sporo czasu mi zajmie znalezienie ich, ale naprawdę bardzo szybko się tutaj zjawił, zobaczcie. Jesteśmy już przy biomie kwiatowym, którego no trochę musiałem szukać, ale właściwie jak wyszedłem z kopalni, to bardzo szybko go znalazłem. I jesteśmy przy, uwaga, pszczółkach, które właśnie chciałem zobaczyć w tym odcinku. O, jakie są one ogromne! Ej, patrzcie! Tego jeszcze nie widziałem. Wy pewnie już widzieliście na różnych snapshotach, ale są one po prostu gigantyczne, te pszczoły. Wow, ma nawet faktycznie takie wystające z dupki żądełko. Śmiesznie to wygląda. Chciałem zobaczyć, jak wyglądają w ogóle te ule i tak dalej, bo z tego co wiem, to można je silk touchem gdzieś tam zbierać. Co to było? Myślę, że to jakiś mumin tam stoi, a to tylko te dwa głupki. O, nawet słuchajcie, jakieś dźwięki brzęczące. Tutaj te głupki chyba mają swoją siedzibę, włażą z tej strony. No dobra, nie chcę ich rozbijać, bo wiecie, to Prawdopodobnie nie skrzywdzi, ale jestem ciekawy, co się stanie, jak to będzie wyglądać, jak one faktycznie będą tego kwiata gdzieś tam zapylać. Czy one te kwiaty słoneczniki też zapylają? Chyba nie, bo też nie widzę, żeby podpływały. O, widzę kwiaty. Dobra, spróbujemy przynieść im tam jakiegoś kwiata i zobaczymy, jak zareagują. Co prawda, tak, zostawiamy po prostu <laughs> idiotyczną ścieżkę bedrockową, ale damy radę. Miejmy nadzieję, że te kwiaty w ogóle ona jest w stanie zapylić też. Nie wiem tylko jak z tymi sunflowerami, więc no, one mają ich tu mnóstwo, ale nie wydaje mi się, żeby one jakoś do nich bardzo podlatywały, więc tam wrócimy i zobaczymy. Czy mogłabyś łaskawie podlecieć? Nie, ona chyba właśnie zapyla tego. Ja zobaczę, bo jeżeli zapyliła, tak, zapyliła, to powinna mieć taką osraną pupkę, za przeproszeniem, bo widziałem już to gdzieś tam wcześniej na jakichś trailerach. Tak, i ścieka jej z pupy miód, what the fuck? To jest niezłe, to jest niezłe. Nowy mob, któremu ścieka coś z pupy. Nice, no faktycznie wygląda, jakby jeździła po prostu i się kichała co jakiś czas. Najsik, no zawsze spoczko, dziwne trochę zachowanie, ale jednak. Jak ją uderzę, to powinna mnie zaatakować raz i odłożyć, o zobaczcie, i odłożyć żądło. Patrzcie, nie ma żądła, czy ta trucizna mnie zabije? Nie, na szczęście nie, dobra. O, przyleciała druga, okej, dobra, nie, to ja już dziękuję za to wszystko. W takim <laughs> razie, no dobra, odnaleźliśmy pszczoły, więc które co było naszym jednym celem i odnaleźliśmy diamenty, więc mogę na spokojnie uznać, że challenge jest zaliczony tym razem, co jest rzadkością w tej serii. Jeżeli chcecie zobaczyć inne challenge z tej serii, czyli na przykład właśnie MINECRAFT, ale kwas leci, wiecie, od podłogi do góry, albo inne filmy z serii MINECRAFT, ale których jest już ponad 25, to koniecznie wpadajcie w playlistę, którą macie załączoną na pewno w karcie. Ja już tymczasem się z wami żegnam, widzimy się już za 2 dni, czyli pojutrze. Trzymajcie się i do zobaczenia.